Witam wszystkich czternastego kwietnia. Zmiany postępują właściwie w szaleńczym tempie każdego dnia. Zmieniają się, można powiedzieć, ery czy etapy ogrodu, chociaż ciągle jeszcze kwitną forsycje. Zaraz dojdę tam do głównej części, jak nic mi nie przerwie. Jednak jakkolwiek <clears throat> pojawiają się powoli już szafirki, u niektórych już w ogrodach są, jak również powoli zbliżamy się do, <clears throat> przepraszam, do ery tulipanów, które już bardzo mocno tutaj się organizują. Tutaj jedyna u mnie jeszcze nieprzycięta rzecz to jest lawenda. Większość cięcia już zrobiłam, muszę się jeszcze za nią zabrać. Przyjdzie na to czas. Jedną z cech tutaj takiej części ogrodu mojego, która jest od południa, czyli od wejścia do domu, tutaj bardziej stoją u mnie donice niż, niż rabaty. Rabaty są od północnej, tej cienistej strony. I właśnie elementem te, tej części tutaj południowej jest no właśnie w związku z tym duża zmienność, dlatego że donice wymagają ciągłego sprawdzania i, i przeorganizowywania, bo na przykład taka tu, co tutaj widać, jedna może sobie stać i stać i o różnych porach roku wygląda równie dobrze. Tu jest starzec i kocanka kari, kocanka włoska, włoska zwana kari czy magi w Polsce. I taka donica może sobie tutaj być. Natomiast e, tak samo podobnie ta, jedną z odmian turzyc. Natomiast inne, jak widać, tutaj momentami wyglądają lepiej, gorzej. Tutaj się coś skończyło, coś się organizuje. Z kolei tu na następnej na przykład czekamy dopiero na pojawienie się tulipanów. Cały czas jeszcze kwitną wrzośce darlejskie. Muszę powiedzieć, że w tym roku się niesamowicie tutaj sprawdzają i to widzę, że to, to, się, to się w ogóle dobrze rozwija, ta sprawa wrzośców, i myślę, że na następne lata też to jest dobra opcja zarówno do wsadzenia w gruncie, jak i do donic. Natomiast inne donice przekwitły te wczesne irysy żyłkowane, roz, wybujały im, rozrosły się liście i tutaj będę musiała na pewno to przeorganizować, coś z nimi zrobię, być może je wsadzę albo do gruntu, albo gdzieś do jakiejś innej takiej donicy, gdzie postawię z tyłu gdzieś przy altanie, a tu na pewno na przodzie muszą być jakieś bardziej reprezentatywne kwiaty i w związku z tym, tak jak mówię, tutaj na pewno będzie reorganizacja. Także powoli zbliżają się już, rosną oczywiście tulipany, pierwsze zasiane różne kwiatuszki. Niestety moim błędem jest to, że jak zwykle nie podpisałam i nie pamiętam, co tu zasiałam. Stary numer. Natomiast chcę powiedzieć, że to, co widać też już w całym ogrodzie, to, że startują powojniki.
I na przykład tutaj z przodu mam Polish Spirit, ale też są inne i generalnie większość powojników z małymi wyjątkami praktycznie bardzo pięknie teraz odbija. Ja przejdę teraz na północną część ogrodu, tą właściwą tutaj wąskim przesmykiem koło mojego auta i yy, pokażę tak z grubsza wygląda ogród w tej chwili tak, czyli przede wszystkim rzuca się w oczy to, że bardzo, tak jak od kilku tygodni to już widać, yy, wybujają te liście yy, liliowców, prawda? Kilka dosadziłam nowych, ciągle jeszcze nie skończyłam, bo <laughs> wydaje mi się, że jeszcze coś się zmieści. To jest stały mój problem, że ciągle wydaje mi się, że gdzieś tu się jakieś miejsce znajdzie, a później przychodzi pełen, pełnia sezonu, to no widać, że to ściśnięcie roślin jest duże, więc tutaj jeszcze szukam miejsca dla tego liliowca. Chciałam go posadzić tutaj w miejscu, które widać, ale okazało się, że tam przebiega korzeń i być może od tej robini akacjowej i niestety nie mogę. Natomiast ciągle jeszcze kwitną piękne cebulice. Tak jak mówiłam, jedne z moich ulubionych kwiatów wiosennych, wczesnowiosennych. Przepiękne, ale też widać w końcu, w końcu widać przylaszczki. Nie mam ich dużo, tych przylaszczek, ale dzisiaj, jako że mam ich mało, a też są w moim ulubionym kolorze, czyli takim niebiesko-fioletowym, daję im dzisiaj jedyneczkę. Czyli na jedynce na pewno przylaszczki. Cebulice może na drugim lub ex aequo razem z forsycjami, bo mam dwie forsycje i ta pierwsza tutaj wygląda doskonale, po prostu doskonale. Pierwszy raz w tym roku po prostu ile ona tu się zagięła, ja ją zawiązałam tutaj, żeby przywiązałam, żeby nie opadła mi na auto, ale rzeczywiście ona może sięgać tu ponad dwóch metrów, także ale naprawdę przepięknie kwitnie. I tak jak mówię, jest to sezon ten dwa dwadzieścia trzy bardzo dobry dla forsycji. Cały Wrocław u nas jest w żółtym kolorze teraz, również w miejscach publiczności, to się tak nie publicznego użytku chciałam powiedzieć, także co ja gadam. W każdym bądź razie wiadomo, o co chodzi i rzeczywiście bardzo, bardzo pięknie w tym roku kwitnie. Także rok dla forsycji jest wybitnie dobry. Pominęłam jeszcze coś ważnego, bo tutaj widzę, że listki też moja tawuła bodajże Douglasa, jedna z rzadszych odmian tawuł, natomiast lub biliarda, no to chyba Douglasa, a natomiast coraz bardziej widać kwiatostany bergenii. Ja kiedyś wspominałam, że chciałam tu stworzyć taki kącik bergeniowy. Myślałam, dosadzam co chwilę po jakiejś jednej bergenii, ale ja nie wiem, być może niektóre padły, bo wcale taki wielki kącik się nie zrobił, wygląda tak dosyć mało jeszcze pokazowo, więc pewnie będę musiała ciągle jeszcze to uzupełniać to miejsce, bo tu dalej już rozrastają się różne odmiany irysów. Tu przy tej kępie z ostrokrzewami i tu jeszcze nie widać, ale tu rozrosną się później paprocie w dwóch odmianach i tu oczywiście irga, ta pozioma, która ja ją zawsze wsadzam, dlatego że kiedy ślimaki zjadają mi po prostu paprocie, co się zdarza, a nie mam już siły walczyć ciągle tymi niebieskimi granulkami, które też trochę szpecą ogród, to wtedy przynajmniej zostaje ta irga pozioma, <laughs> więc też bardzo piękną ma strukturę liści, ona jeszcze ciągle rośnie. Ta akurat nie jest zimozielona, ale ładnie wygląda. Oż Holender, widzę, że bateria może mi paśnie, zauważyłam tego wcześniej, to chociaż szybciutko przelecimy, co tutaj się dzieje. Oczywiście oprócz szafirków, yy, miodunki w odmianie różowej raspberry, w odmianie niebieskiej. Piękne są te nakrapiane liście, bardzo charakterystyczne dla miodunek. Mi też trochę przypominają, e, prawo, już jakiś ślimol, co za glizdawce. E, powoli rosną listki wszystkim krzewom, tu u mnie też berberysy, dwa berberysy u mnie są tak powtykane, tu oczywiście różne tawuły są gdzieś powtykane tu i ówdzie. Natomiast tutaj czeka na wsadzenie e, Brunera. Brunera, e, Brunera właśnie takie ma podobne, trochę do miodunki, można powiedzieć takie biało, białawo, zielonkawe liście i to są moje już na, w ziemi. Ona dopiero będzie pięknie wyglądała, ona dopiero zaczyna. Tu widać, że powoli, powoli startuje. Tutaj jest mój ananas, <laughs> czyli prawdopodobnie ta fritillaria, czyli szachownica. I coś, czego nie było do tej pory w moim ogrodzie, no ja to jeszcze sprawdzę w aplikacji, no ale to chyba jest zawilec. To chyba jest zawilec. Taki yy, gajowy. Prawdopodobnie się sam zasiał. Nie przypominam sobie, żebym go tutaj wsadzała. No oczywiście ciągle jeszcze kwitną hiacynty. No i w lasagne, o, nawet się ostał ten szpinak krwisty z ubiegłego roku. I widzę, że w lasagne dominują teraz zdecydowanie żonkile czy narcyzy. Także strasznie na bogato wyszło, wyszło to lasagne, to takie, które pierwsze robiłam zgodnie z, no niby z zasadami, chociaż wyszło <laughs> mega gęsto. I to drugie lasagne wy-, wykonane już, można powiedzieć, z odpadków, czyli z takich resztek z, z biedry. Może nawet wygląda lepiej, bo nie jest takie gęste. I tutaj widzę, że będą chyba oprócz no, jakiegoś czosneczku, tulipanów też pokazywać się hiacynty. No, sadzam powoli też inne rzeczy. Tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, wsadziłam trzy chabry górskie.
No i tak oglądam, chodzę i sprawdzam, co by tu jeszcze nie zrobić, co by tu jeszcze nie dodać. Kwitnie pięknie oczywiście mahonia. Dzisiaj, no powiedzmy na dwójce lub na trójce, chociaż no ja nie wiem, czy to nie jest jej apogeum. Wstawiałam przylaszczkę na jedynce, ale no mahonia też w zasadzie w pierwszej trójce powinna się znaleźć. Wygląda przepięknie. To jest czas mahonii. Także połowa kwietnia, zapamiętajmy, mahonia. Azalia tu mi zdrowo kwitnie i oczywiście jeszcze przejdę do najbardziej cienistego kątka, wawrzynek wilczydełko. Również apogeum tego pięknego krzewu, o nim mówiłam ostatnio. I też tutaj druga cebulica. Też widzę, że w donicy startują niektóre hortensje z tych ogrodowych, cieszę się bardzo. I tu różne, różne pnącza, które powoli odbijają. Jest tutaj mieszanka, bo jest tutaj między innymi też jaśmin Stefana, ale też różne odmiany klematisów. Różne, różne. No tu na przykład jest Arabella. Bylinowe widzę, że jeszcze nie odbijają. Najbardziej odbijają. O, tutaj na przykład jest Jackmani, yy, czy też inne. No i co ciekawe, właśnie to, co mówiłam ostatnio, prawdopodobnie ta uszkodzona przeze mnie brzoskwinia odrosła. Zobaczymy, co to z tego wyniknie dalej. Także tak wygląda ogródeczek. Zieleni jest coraz więcej, kwiatów też. No i oczywiście o tu migdałek, ale to jeszcze nie jest pora na niego. Natomiast na pewno trzeba podejść do yy, śliwy wiśniowej Pissardi. No też wysoko bardzo. Właściwie trudno czasami umieścić na podium konkretne rośliny, ponieważ kilka ma taki sam czas apogeum, czyli tego maksymalnego kwitnięcia. Równie dobrze ta śliwa wiśniowa mogłaby być też na jedynce. Także między jedynką a czwórką na pewno właśnie przylaszczki na połowę kwietnia, cebulica syberyjska, śliwa wiśniowa, ta tutaj mahonia, wilczydełko, czyli wawrzynek. Także, no i oczywiście niektóre cebulowe, takie jak hiacynty. Trochę tego jest, już można powiedzieć, dzieje się już w ogrodzie, chociaż wiadomo, że to nie jest to samo, co w lecie, kiedy jest pełna zieleń, ale mimo wszystko, mimo wszystko już coś oko cieszy i, i to nas cieszy. Także bardzo, bardzo fajnie, coraz więcej tu widzę, się pokazuje pączków. O, tu na przykład na, na gruszy konferencji piękne pączusie. No, zapowiada się dobrze. Zobaczymy, co to z tego wyniknie dalej. Także tak to generalnie wygląda. Jeszcze nie zdjęłam cały czas osłony z, z huśtawki, ale już nas cieszy. Także na tym kończę. Pozdrawiam wszystkich, dobrego dnia i Cieszmy się tymi chwilami wiosny i, i na koniec jeszcze, jeśli mi nie padnie bateria, to podejdę tutaj do pięknych wioli, czyli do bratków i wciąż jeszcze kwitną mi kupione pod koniec zimy na Allegro te wieńcowe zawilce. W ogóle lubię różne odmiany zawilców, natomiast teraz myślę, że też trzeba docenić te piękne brateczki, bo o tej porze może one są pędzone, gdzieś tam przez kogoś wyhodowane, ale yy, fajnie wytrzymują już na dworze, dają sobie radę, wytrzymałe roślinki, także naprawdę cieszmy się z nich. Fajna opcja i, i tym kończę. Pozdrawiam wszystkich.